Poniedziałek, poniedziałeczek, poniedziałek, witajcie z samego rana w ostatni dzień, w ostatni tydzień października. Przed nami wyjątkowy tydzień, tydzień pełen refleksji, ale też tydzień pełen radości, bo jak dobrze doskonale wiecie, przed nami Dzień Wszystkich Świętych, pierwszego dnia listopada, gdzie wspominamy, czy są nasze wszystkie imieniny, więc w tym momencie składam Wam wszystkiego dobrego z okazji imienin. I drugi dzień, kiedy wspominamy wszystkich wiernych zmarłych. Właściwie na ten tydzień wypadałoby tylko przemilczeć i nic nie mówić, żadnych wskazówek, żadnych rad, mądrzejszych lub mniej mądrzejszych, bo wobec tajemnicy odejścia i tajemnicy świętości niewiele jest do powiedzenia. Niemniej jednak jedną rzecz chciałem Wam powiedzieć, że listopad, który przychodzi, on nakłania nas do pewnej refleksji i tej refleksji nigdy się nie pozbawiajcie. Nad czym? Po pierwsze, warto zrobić refleksję nad sobą samym. Bardzo często jest tak, że my ludzie robimy refleksję nad tymi, którzy są wokół nas. Skupiamy się na tym, co się dzieje wokół i nad tym jakby rozmyślamy, o to się martwimy. Bardzo, bardzo rzadko skupiamy jakby taką uwagę na sobie, a to myślę, że listopad ku temu służy, żeby zwrócić uwagę i zobaczyć, jakim ja jestem człowiekiem, co jest w moim sercu, w którą stronę ja idę, gdzie zmierzam, a może zbłądziłem, a może się zgubiłem, a może zgubiłem Pana Boga. On na pewno mnie nie zgubił, bo jest z tobą zawsze. Natomiast może jestem gdzieś tam w jakimś momencie skomplikowanego życia, wyborów i innych sytuacji. Zatem pierwsza sprawa, refleksja nad sobą. Dalej refleksja też nad przemijaniem. Chciałem wam powiedzieć, że nikt z nas tutaj na tej ziemi nie zostanie na zawsze. Jesteśmy na określony czas, na x dni, x lat i jedni mają zapisane, że będzie to 50, 20, inni 100, jeszcze inni 70 parę. Niezależnie od tego, ile ci zostało, żyj tak, jakby każdy dzień twojego życia miał być pierwszy i ostatni zarazem. Abyś dobrze wybierał, abyś nie szedł spać w smutku, abyś nie szedł spać niepogodzony z drugim człowiekiem, abyś miał po prostu pokój serca. Żyj tak, abyś się przed Panem Bogiem kiedyś nie musiał wstydzić. Kiedy to nastąpi, nie wiemy. Niech każdy dzień twojego życia będzie tak dobrze przeżyty, jakby był pierwszy i ostatni zarazem. A skłania nas ku temu też pewnie polska jesień, pełna właśnie żółtych liści, pełna jakichś takich dobrych, fajnych kolorów, niesamowitych barw, zieleni, żółtości, pomarańcza i tak dalej. No u nas tego nie ma. Jak widzicie, zielono, deszczowo, natomiast nie ma takich kolorów i barw. Jest jedna soczysta zieleń i czerwień ziemi może. Skorzystajcie z tego, bo tylko raz w roku drzewa wszystkie stają się kwiatem, bo każdy liść w listopadzie na każdym drzewie jest po prostu pięknym kwiatem. I takiego pięknego kwiatu życia Wam życzę. Życzę Wam dobrych refleksji nad sobą, nad wszystkim, co robicie. No i niech ten miesiąc dobrze Wam upłynie. I pamiętajcie też o Waszych bliskich zmarłych, aby kiedyś ktoś mógł pamiętać i o Was. Wszystkiego, co dobre. No to cześć, trzymajcie się, z Panem Bogiem.